Siemano. Worestin tutaj. Um, no i e, tego. Kolejny odcinek ze Stumble Guys. Jest tu niej. Już się zaczął, zaczął. O, f- ja miałem się zapisać. Ten się nie zaczął. Też się zaczął? O nie! Ja miałem... Kiedy on jest? dwadzieścia jeden godzin. Miałem się zapisać. Miałem to nagrać i... Zepsułem. Dobra, kolej, ale lecimy z gierką. Um, coś długo to idzie. Okej. Kantor Climb. Nie wiem, nie, nie wiem jak to się czyta. Um, tutaj? O nie. Dobra, walła mi trochę tak kula. Taki jakby. No nie! Ja nie lubię tych... Dobra. Czekajcie. To będzie odcinek z tlikami. I pierwszy tlik, jak mi się uda. No nie, nie uda się. A już nie przejdę. Dobra, pominę. Kolejna gra. Będę teraz nagrywał więcej gierek ze Stumble Guys. Dwie w tygodniu wlecą ze Stumble Guys. A challenge na dziś to jest pięć łapek w górę. Ale no, pięć łapek w górę. Okej, ja tu znam takiego trika. Cyk, walnął mi piąstką, ale w sumie to mi nie przeszkodziło bardzo, bo ja tam skoczyłem i... Dobra, walnę slajda, jak tam ci spadną. Nie, nie spadli. O. Nie. Okej. Zaoszczędziłem nad tym trochę czasu. No nie.
Okej. Patrzcie, tu możecie sobie wejść. Teraz tu i tu. I patrz. Patrzcie. Ja tam stoję? Widzicie? Ta pszczoła, a ja przeszedłem. On takie co? I takie teraz ktoś sobie przychodzi, a tam ja taki stoję, nie ma nikogo w meczu, a pisze, że jedna osoba. A on takie myśli, że ja tam stoję i przegram. Nie, no dobra. Yy, yy, ten. Co ja chciałem powiedzieć? Już nic. Okej. Na tym po piwotus. Nie, nie wiem. Po finalik. Nie lubię finała. O nie! Teraz to już na pewno się nie przedostanę. Chyba że zrobię tak. O nie. Dobra, tu. Dobra, już tu. Ej, przejdę. Jeżeli będę miał szczęście. Nie, nie miałem tyle szczęścia. Okej. Okay. Dzisiaj jest... Kurcz, yy, ten. Yy, sobota. Sobota? Tak, sobota. Dzisiaj to jest już dzisiaj. No nie wiem, kiedy ten odcinek wrzucę. Jutro, w niedzielę. Jutro w niedzielę wrzucę kilka odcinków, a więc będzie co oglądać. Niedużo tego naprawdę. No co? Co? Nie mogę się ruszyć. Spoko. Co? A to już tam, a ja dopiero tu. Ale słabo mi poszło. O, okej. Okej, znowu walnę klika, tak jakby. Okej. Jest, udało się. Uuu, a ty dopiero tu. Co? Widzieliście, co tam jest? Próbowałem obrócić ekran, ale nie dało się. Pozostali szesnaście... A, nieważne, szesnaście graczy pozostało, o to mi chodziło.
Ok. Żebym był niebieską, żebym był niebieską drużyną. Żebym był niebieską drużyną. Żółtą. Ja idę na bramkę, bo żebyśmy obronili. Co za dużo na bramce. No nie, jak mi to wkurza, jak mi tak przed twarzą to wybije. To jest tak wkurzające. Okej. Ja tu stoję na obronie. Dużo tych obrońców. Okej. Mamy gola. Okej. W sumie wygramy. Nawet, że jesteśmy żółtymi. Okej, chyba, że tam ulatuje. Nie. Nie ma szans. Są. W sumie dwadzieścia sekund, a jest jeden jeden. Jak tak dotrzymam, się nie uda. Już się nie udało. Już się nie uda. Wszystko, że jesteśmy żół- żółcimi. No, okej, kolejna gra. Już tym razem nie wiem, czy nie ostatnia. Okej, jest git. Ej. Lecim. Dobra, jeszcze będzie dobrze. Może. No nie. To było pechowe. I ciągle w tej grze pecha jakoś, jakiegoś. Dobra. Żeby się udało. Okej. Okay. Koniec rundy. No same tu te. No nie, nie mam botów. Chciałem powiedzieć, że same boty, a nie ma ani jednego bota. Ja to nie widzę. Hm.
Tam był jakiś ten. To jest finał czy półfinał? Nie gadajcie, że to finał. Nie, półfinał chyba. No, półfinał teraz. Okej. Teraz sobie tak i tak. Specjalnie tam się walłem, żeby teraz móc tak wyskoczyć. Okej, i tu drugi podwójny skok. No nie. Co to było? Lagi. Nie, no to nie był lag. Ja nie skoczyłem, czy co? No co? No już ludzie przechodzą, ja dopiero tu. No nie. Ja już nie dam rady. Okej. Chyba że komuś... No nie. Okej, to było na tyle z tego odcinka.